Serdecznie witam Państwa na otwarciu ścieżki dydaktycznej drugiej w naszym nadleśnictwie, w leśnictwie Stefanowo.
Ścieżka dydaktyczna przebiega przez malownicze lasy leśnictwa Stefanowo położone wokół Jeziora Mącznego. W bezpośrednim sąsiedztwie ścieżki przebiega szosa Perzyny-Nowa Wieś Zbąska, umożliwiająca łatwy dojazd. Odległość od wsi Perzyny wynosi około 1,5 kilometra. Na miejscu przygotowano wygodny parking i miejsce do odpoczynku. Trasa ścieżki długości około 3 km prowadzi dokładnie wokół Jeziora Mącznego. W terenie oznakowana jest strzałkami koloru żółtego, a czas przejścia to około 2 godziny. Przystanki tematyczne wyznaczone są przez odpowiednio ponumerowane słupki oraz tablice. Takie przystanki to m.in.
Czy było widać, no często to są jednopiętrowe, jednego drzewostany, no wszędzie gdzie
grupa pomnikowych sosen pospolitych, urządzenia łowieckie Paśnik i Lizawka, użytek ekologiczny Byczy Dół oraz punkt widokowy na Grobli. Ścieżka ma służyć wszystkim, którym zależy na bezpośrednim kontakcie z przyrodą, poznawaniu jej tajemnic oraz aktywnym wypoczynku.
po liściach.
Nauczyciele znajdą tutaj możliwość przeprowadzenia praktycznych zajęć z biologii i geografii, a pracownicy Nadleśnictwa Wolsztyn służą pomocą w zorganizowaniu i przeprowadzaniu takich wycieczek dla grup zorganizowanych.
Dąb trzypółkowy i beztrzypółkowy, obydwa. Ścieżka dydaktyczna nad Jeziorem Mącznym, zlokalizowana na terenie leśnictwa Stefanowo, ma długość około 3 km. Czas jej zwiedzania spacerkiem to około 1,5 do 2 godzin. Na trasie ścieżki wyznaczono 11 przystanków tematycznych, naszym zdaniem eksponujących najciekawsze punkty, które po prostu warto zobaczyć. Ścieżka ma służyć w założeniach wszystkim tym, którzy chcą poznawać naszą ojczystą przyrodę i czynnie wypoczywać. Nauczyciele znajdą tutaj miejsce dla przeprowadzania praktycznych lekcji z biologii, geografii, ewentualnie z innych dziedzin. Myślę, że i nauczyciele, i uczniowie chętnie odwiedzą to miejsce. Grupy zorganizowane powinny zgłosić się wcześniej i zostaną oprowadzone przez naszych pracowników. Natomiast turyści indywidualni mogą bez problemu zwiedzać to samodzielnie. Jeżeli ktoś chciałby rozpalać ognisko w miejscu wyznaczonym, musi to uprzednio zgłosić w nadleśnictwie.